Cześć, z tej strony Konrad Kowalczyk, Dynamics 365 Junior Consultant i zapraszam na dzisiejsze Out of the Box, w którym pokażę funkcję dodaną niedawno przez Microsoft do aplikacji Sales, która dotyczy nowego widoku, nowej struktury hierarchii powiązań na podstawie jednej encji. Warto od razu na wstępie zaznaczyć, że już niedługo pojawić się ma aktualizacja dotycząca przedstawionej za chwilę przeze mnie funkcjonalności, która poszerzona będzie o powiązania bazujące na kilku encjach. To może być naprawdę coś przyjemnego dla użytkowników, którzy pracują na powiązaniach osadzonych w hierarchiach. Przejdźmy jednak do clou dzisiejszego Out of the Box, w którym poznamy funkcję wizualizacji hierarchii. Znajdujemy się w aplikacji Sales Hub i co ważne, musi być to zaktualizowana wersja aplikacji, ażeby mieć dostęp w wersji preview do opisywanej za chwilę przeze mnie funkcji. Teraz musimy zmienić obszar naszych działań na ustawienia aplikacji. I tutaj wyszukujemy funkcji wizualizacja hierarchii. Tutaj mamy standardowy widok encji, w którym tworzymy nową wizualizację. I można powiedzieć, że magia za chwilę zadzieje się sama, zaraz po tym, jak w prosty sposób skonfigurujemy naszą hierarchię. Pierwszą rzeczą jest tutaj wybór encji, na której chcemy pracować i dla mnie będą to klienci, którzy mają jakieś powiązania w polu klienta nadrzędnego. Czyli wybieramy sobie klientów, dodajemy do naszej hierarchii i jak widzimy, od razu otworzy nam się okno z menu ustawień. I teraz musimy wybrać naszą nadrzędną encję, czy tam pole, po którym będzie wyszukiwanie powiązań. I my tutaj taką encję wybieramy jako Parent Account ID, czyli to będzie nasz identyfikator nadrzędny. Teraz mogę wybrać widok, który odpowiada za wyświetlenie podrzędnych rekordów wskazanej encji i on pokaże tylko te rekordy, które znajdują się na danym widoku. I tutaj widzimy, że jest Active Accounts, czyli nasze aktywne kontakty, aktywni klienci i tutaj niczego nie zmieniamy. Teraz należy wybrać formularz wyświetlanych informacji na widoku drzewka hierarchii i po zmianie podglądu od razu będzie on dostępny w naszym edytorze. I ja sobie zmienię na zwykły formularz account i widzimy, ma tutaj jakieś 6 podstawowych informacji, które nam się od razu wyświetliły po tym, jak zmieniliśmy widok, który chcemy wyświetlać na podglądzie formularza na drzewku hierarchii. I teraz, jeżeli mamy wybrany ten formularz, możemy jeszcze dostosować formularz czy też widok szczegółów, które będą pokazywane dla danego drzewka hierarchii. I tutaj, żeby też może jakoś nie kombinować, wybierzemy sobie podstawowy widok formularza klientów.
I teraz tak, możemy jeszcze nadać nazwę. Dobrze, teraz możemy przejść do drugiej naszej zakładki i tutaj możemy dopasować widok naszego kafelka, który będzie pokazywał na przykład podgląd jakiegoś obrazka, który jest na danym koncie, tak? Czy tam często jakiejś twarzy, żebyśmy byli zaznajomieni z naszym klientem, którą sobie dodajemy w naszym systemie. Możemy to usunąć lub pozostawić. Możemy także dopasować pod kątem wysokości oraz szerokości nasz kafelek. Tak jak robię to teraz, bo oczywiście można tutaj wpisywać dane wartości oraz możemy ustawić jakiś kolor. Może to być nawet jakiś kolor niebieski. I tyle. I teraz wystarczy zapisać nasz nowo utworzony rekord hierarchii w organizacji na klientach. I teraz należy opublikować nasze zmiany. I teraz tak, dla osób, które nie są jeszcze pewne swojej konfiguracji przed opublikowaniem, można też przejść, co też jest dostępne po publikacji, ale można jeszcze przejść do przycisku podglądu i możemy sprawdzać na jakiejś wybranej encji, jak to będzie wyglądało z poziomu widoku rekordu, jeżeli tam już do niego przejdziemy. Tu powiedzmy dla danej firmy nie ma żadnego powiązania, ale zaraz sobie przejdziemy na rekord, który ma te powiązania i będzie on w formie drzewka hierarchii, które ustawiliśmy. Przejdźmy sobie zatem do obszaru Sales, przejdźmy do klientów i przejdziemy sobie do firmy, która na pewno ma powiązania po encji klientów. I też w zależności od tego, jakie uprawnienia będzie miał dany użytkownik na daną encję, użytkownicy będą mogli dodawać, zmieniać, zapisywać wprowadzone zmiany z już opublikowanej hierarchii, ale dotyczące tylko jednego połączenia względem wybranego rekordu. Ale to za chwilę pokażę, jak się dzieje. Przejdźmy sobie do naszej hierarchii, która osadzona jest przyciskiem na wstążce. Przechodzimy sobie do niej.
I jak widzimy, Contoso ma powiązania z trzema firmami podrzędnymi. We wszystkich widać te same wartości, które zostały uwzględnione na widoku formularza podczas edytowania. Tutaj także mamy jeszcze jedno powiązanie do firmy podrzędnej, do firmy głównej, czyli powiedzmy jakieś trzy schodki, można robić sobie tych schodków bardzo, bardzo dużo. I teraz jeżeli chodzi o edycję z tego poziomu, dzieje się to poprzez wybranie trzech poziomych kropek opcji po naciśnięciu na kafelek i możemy dodać tutaj, tak jak widzimy, możemy dodać tutaj jakiś nowy kontakt, wtedy otworzy nam się formularz szybkiego tworzenia. Ewentualnie możemy wybrać już istniejący kontakt, przepraszam, klienta i tutaj wyświetli nam się jakieś propozycje do powiązań. Wystarczy wybrać jakąś, dodać add i wtedy pojawi się, tak jak tutaj mamy widoczne, nowe powiązanie. Żeby otworzyć nasz drugi formularz informacji ze szczegółowymi informacjami, które ustawialiśmy wcześniej, wystarczy nacisnąć na jeden z kafelków i otworzy nam się taki oto podgląd. Do tego rekordu także możemy przejść do pełnego rekordu i do normalnego widoku formularza tego rekordu poprzez naciśnięcie przycisku otwarcia w nowym oknie. To tyle w dzisiejszym Out of the Box, ale na końcu jeszcze także zaznaczę, że już niedługo wrócimy do Was z rozwinięciem tej funkcjonalności, ponieważ Microsoft zapowiedział poszerzenie tej funkcji o powiązania z innymi encjami, która ma nadejść do końca roku i planowane jest to, że odbędzie się w listopadzie. Tak więc dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia niedługo. Pozdrawiam.